Witajcie, poszukiwacze przygód. Dzisiaj specjalnie dla Was stanę się średniowiecznym bardem i co prawda nie śpiewem, opowiem Wam historię Drużyny Przygód. Jeśli jesteście dobrze zaznajomieni z polskim LegoTubem, na pewno wiecie, że kilka lat temu istniał aktywny kanał Kot Dawidsu Lego. Mówię istniał, ponieważ jego twórca nie nagrywa już na niego żadnych filmów. Na kanale tym było wiele ciekawego kontentu, lecz największe wrażenie na prostych ludziach z mojej wsi zawsze robił serial Drużyna Przygód. Czteroodcinkowa historia, w której ścierały się dobro i zło w boju o przyszłość świata. Zapraszam Was do słuchania. Nasza historia rozpoczęła się w pewnej ubogiej wiosce. W małym domku w centrum wsi młody chłopak Michał pracował w ogródku, podczas gdy jego dziadek siedział obok i czuwał nad nim. Gdy chłopak skończył robotę, podszedł do dziadka, mówiąc mu, że ma już dosyć nudnego życia, jakie wiedzie. Wtedy dziadek kazał Michałowi, aby ten poszedł za nim. Szli przez dłuższy czas, aż doszli do opuszczonej chaty, która okazała się być specjalną kryjówką dziadka Michała. Gdy znaleźli się już wewnątrz chaty, dziadek pokazał Michałowi swój miecz i opowiedział mu swoją historię, gdy jako młody wojownik walczył przez wiele lat w obronie wioski, aż dopadła go starość. Gdy skończył opowieść, przekazał młodzieńcowi swój miecz, łuk, zbroję oraz nóż. W tym momencie do drzwi kryjówki zaczęli się dobijać jacyś ludzie. Dziadek Michała kazał mu uciekać na wschód, gdzie miał się znajdować jego przyjaciel imieniem Jan. Michał uciekł z kryjówki, a jego dziadek w niej został, chcąc skupić na sobie uwagę napastników i dać Michałowi czas na ucieczkę. Stanął on do walki z bandytami, ale został pokonany i wzięty do niewoli. Tymczasem Michał uciekał, nie wiedząc, że część bandytów go śledzi. Gdy myślał, że już jest bezpieczny, został nagle przez nich zaatakowany. Na szczęście w momencie, gdy leżał na ziemi rozbrojony, na pomoc przybył mu rycerz, który zabił większość bandytów. Rycerzem tym okazał się być Jan. Kazał Michałowi, aby ten za nim poszedł. Szli dość długo, a w trakcie rozmowy Michał dowiedział się, że bandyci, którzy ich napadli, są ludźmi Czarnego Lwa, mrocznego tyrana, który stworzył swoje imperium oparte na terrorze i przemocy. Jan i Michał dotarli na plac ćwiczeń, gdzie Jan rozpoczął trening Michała, aby ten mógł stać się potężnym wojownikiem. Jego trening trwał dość długo, ale zakończył się sukcesem i Michał nabył umiejętności walki potrzebne mu do uratowania dziadka. Po skończonym treningu udali się do rodzinnej wioski Michała, ponieważ według informacji Jana miała ona zostać wkrótce zaatakowana przez armię Czarnego Lwa. Niestety, gdy przybyli do wioski, znaleźli tylko zgliszcza. Jan i Michał zaczęli szukać ocalałych. Znaleźli dwóch mężczyzn, Mikołaja i Stacha, oraz jedną kobietę, Wiktorię. Jan dał im broń i kierując się legendarnym hasłem
Przed wyruszeniem w drogę należy zebrać drużynę.
obiecał im, że razem stworzą niepokonaną drużynę wojowników, która od tej pory będzie znana jako Drużyna Przygód.
Tymczasem w twierdzy Czarnego Lwa mroczny władca przyjął na audiencję swojego agenta, który przyszedł go poinformować o nowym zagrożeniu, którym jest nowo powstała Drużyna Przygód. Czarny Lew wpadł w furię, oburzony, że ktokolwiek śmie mówić, że istnieje dla niego jakieś zagrożenie. Nie zabił on jednak agenta, tylko kazał mu kontynuować swój raport. Agent poinformował Czarnego Lwa, że Drużyna Przygód napadła trzy zbrojne oddziały Czarnego Lwa na południu. Gdy władca zadrwił z agenta, pytając, czy chce powiedzieć, że porobiła ich banda dzieciaków, agent zaoponował, mówiąc, że drużyną dowodzi ich stary przeciwnik Jan, a jednym z jej członków jest wnuk ich więźnia. Wtedy Czarny Lew nakazał wprowadzić więźnia. Strażnicy przyprowadzili przed tron władcy dziadka Michała. Czarny Lew ostrzegł go, że już wkrótce jego wnuk zginie, po czym odciął starcowi fragment brody, wymierzył cios w twarz i nakazał zawlec go z powrotem do lochu. Tymczasem Drużyna Przygód pod dowództwem Jana dokonała kolejnego napadu na oddział strażników Czarnego Lwa. Dzięki brawurowej akcji Michała drużyna odniosła zwycięstwo. Gdy Czarny Lew dowiedział się o kolejnej porażce swoich żołnierzy, wściekł się i postanowił wziąć sprawy w swoje ręce. W międzyczasie po wygranej walce członkowie drużyny doskonalili swoje umiejętności walki, a Michał spał, odpoczywając po walce. Nagle obudził się, gdyż usłyszał głos swojego dziadka, wzywający go, aby do niego przyszedł. Powiedział Janowi, że jego dziadek jest za górą i musi do niego iść. Mądry Jan próbował go ostrzec, że to nie jest jego dziadek, ale Michał go nie słuchał, tylko szybko pobiegł do miejsca, skąd dochodził głos jego dziadka. Na miejscu jednak nie znalazł swojego dziadka, lecz mroczną postać uzbrojoną w potężną broń. Michał nie potrzebował wyjaśnień, aby zorientować się, iż jest to sam Czarny Lew. W tym momencie ogromna armia jego ludzi zaatakowała Michała, któremu z pomocą przyszła też reszta drużyny. Pokonali oni żołnierzy, lecz nie dali oni rady przeciwstawić się potędze Czarnego Lwa i uciekli w popłochu. Gdy uciekli, jeden z ocalałych żołnierzy Czarnego Lwa zapytał go, czemu pozwolił im uciec. Na co władca odpowiedział, że chciał ich tylko nastraszyć, ale przy kolejnym spotkaniu nikt z nich nie zostanie żywy. Całej drużynie udało się uciec w bezpieczne miejsce. Cieszyli się, że udało im się uciec z łap Czarnego Lwa, ale byli także nieźle przestraszeni jego potęgą. Nagle zza drzewa wyskoczył uzbrojony w ciężki pancerz i potężną broń wojownik, który zaatakował i rozbroił całą drużynę, jednak nie wyrządził nikomu żadnej krzywdy, mówiąc, że nie przyszedł tu z nimi walczyć. Wyjaśnił, że jeszcze niedawno był elitarnym wojownikiem w służbie Czarnego Lwa. Wojownicy ci są nazywani gladiatorami, a on nazywał się Gladiator dwa tysiące. Nie przypomina wam to czegoś? Powiedział im też, że teraz wyzbył się już zła i mogą się do niego zwracać Karaldar. Członkowie drużyny dosyć nieufnie odnieśli się do jego wyjaśnień, a najbardziej z nich porywczy Mikołaj zawołał w oburzeniu, że nie będzie się słuchał jakiegoś sługi Czarnego Lwa. Karaldar powtórzył, że już nie służy Czarnemu Lwu i zaproponował im pomoc w zniszczeniu Mrocznego Władcy.
Lecz wojownicy nie byli przekonani i sprzeciwiali się, mówiąc, że Czarny Lew jest niezniszczalny. Wtedy Karaldar zaoponował, mówiąc, że jest jeden sposób na jego pokonanie, po czym powiedział im jaki. W tym momencie pewnie myślicie, że streszczę wam jego opowiadanie. Otóż nie. Pokażę wam je w oryginalnej wersji.
Czarny Lew nie jest człowiekiem. Pochodzi z rasy Rogarów. Setki lat temu było ich wielu. Rogary to rasa długowieczna i cała pochłonięta złem. Niektórzy z nich mieli specjalne moce. Ale Czarny Lew miał z nich wszystkich moc najpotężniejszą, czyli moc czerwonego kryształu. Dlatego też został królem wszystkich Rogarów. Rogary siały strach i zniszczenie. Nawet najpotężniejsi i najdzielniejsi wojownicy nie byli w stanie ich pokonać. Do chwili, aż pojawił się on. Dzielny wojownik zwany Żelaznym Miażdżycielem. Ze złota Kilinduru wykuł jedyną broń, która jest w stanie pokonać Rogara, a nazwał ją Złoty Pogromca. Przy użyciu nowo wykutego Złotego Pogromcy stoczył wielką bitwę z Rogarami. Pokonał w niej wszystkich. Oprócz jednego, nie zdołał pokonać tylko dobrze już wam znanego Czarnego Lwa. Żelazny Miażdżyciel zostawił Złotego Pogromcę w jaskini Roldara z nadzieją, że kiedyś jego następca przyjdzie w to miejsce, weźmie miecz i pokona Czarnego Lwa.
Po wysłuchaniu jego opowieści drużyna przygód postanowiła podjąć się zdobycia Złotego Pogromcy. Chcieli, aby Karaldar wyruszył razem z nimi. On jednak ostrzegł ich, że Czarny Lew może go namierzyć, jako że przecież był jego dawnym sługą, i powiedział, że pójdzie inną drogą do jaskini Roldara. Drużyna przygód wyruszyła więc do portu, aby tam wsiąść na statek i wyruszyć na poszukiwanie jaskini. Gdy byli już w porcie, zostali nagle zaatakowani przez Norlagi, wielkie, wężopodobne bestie, uzbrojone w prymitywną broń. Bohaterom udało się pokonać potwory i wsiąść na statek, którym szybko odbili od brzegu. Tymczasem Czarny Lew w swojej mrocznej twierdzy uknął nowy plan pozbycia się drużyny przygód i nakazał swemu słudze, aby wezwał do niego Mortara, najpotężniejszego z gladiatorów. Mortar przybył przed oblicze swego mrocznego władcy. Czarny Lew zlecił mu misję pozbycia się drużyny przygód. W tym celu przydzielił mu gladiatora osiem tysięcy oraz jego własny batalion, po czym nakazał mu wyruszyć w drogę.
Drużyna przybiła do brzegu i przez dwa dni wędrowała przez nietkniętą od lat ludzką stopą puszczę. W końcu postanowili się zatrzymać i odpocząć. Wtedy nagle zostali zaatakowani przez siły Mortara, dowodzone przez gladiatora osiem tysięcy. Po długiej i zażartej walce udało im się odeprzeć wrogie siły, a samego gladiatora rozbroić i zabić. Po czym udali się na ładną polanę, na której rozbili obóz. Stachu ściął drzewo na ognisko, Michał upolował zwierzynę, Mikołaj rozpalił ognisko, a Wiktoria upiekła mięso. Tylko ten obibok Jan nic pożytecznego nie zrobił, a jedynie komenderował innym, co mają robić. Po zjedzeniu posiłku cała drużyna wpadła w objęcia Morfeusza. Gdy tak sobie spali, Michał został nagle obudzony przez podejrzany dźwięk. Zaniepokojony próbował przekonać Mikołaja, żeby poszedł to z nim sprawdzić. Ale Mikołajowi się nie chciało i poszedł dalej spać. Michał poszedł w kierunku, z którego doszedł go podejrzany dźwięk, czyli w kierunku rzeki. Nagle z wody wyskoczyły krokodyle i zaatakowały Michała oraz resztę drużyny. Walka była długa i utrudniona z powodu nocnych ciemności. Drużyna mimo stawiania oporu musiała się ratować ucieczką. Gdy uciekali, jeden z krokodyli rzucił się na Jana i ranił go w nogę. Michał na szczęście w porę zareagował i uratował swojego mentora. W bezpiecznym miejscu Wiktoria opatrzyła nogę Jana, a członkowie drużyny wspólnie orzekli, że to nie były zwykłe krokodyle. Świtało, gdy na dalekim wzgórzu do Mortara przybył wysłannik Czarnego Lwa, informując go, że władca czeka na raport. Gladiator kazał przekazać Czarnemu Lwu, że wszystko idzie zgodnie z planem i za kilka godzin nastąpi atak. Tak oto doszliśmy do końca historii Drużyny Przygód. Wiem, co myślicie. Jak to? Dlaczego? Dlaczego ta historia tak się urywa? Jak to się miało zakończyć? Nie będę w tym filmie bawił się w gdybanie, bo odpowiedź na te pytania zna jedynie Kot Dawidsu, który już nie kontynuuje tej serii i w ogóle nie nagrywa już na swój kanał. Chociaż w sumie nie do końca, bo gdy jedna legenda umarła, z jej prochów narodziła się druga.